No dobra, czyli pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Ruszyli emocje jak na zbieraniu porzeczek. Buty dawać, buty. Nie, nie, nawet butów nie wziąłem, nawet, nawet ryby nie wziąłem, lol. Zabrali wszystko. O, perły, biorę. Ważne, żeby, ważne, żeby popływać trochę, pogrzać się.
Umieczek.
Trzy jabłka, lol, omygy, W T F. Good luck.
Już cię gonię, już cię gonię.
Nie goń mnie, cóż ja jestem przyjacielem. Sojusz, sojusz.
Kto tu strzela?
<laughs> Sojusz, so... O nie, coś złapałem.
A, to jest dziura zupełnie.
Nie, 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 coś, coś. Ła, coś mi chciało bić, co to jest? Okej. Ała, coś nie bij mnie, jeny.
Idę, idę stąd.
Coś mnie tam bije.
Byłem ja.
Jakiś taki brzydki pewnie jakiś koleś. Bez obrazy. <laughs>
Mam takie bez skina.
Lololololol. Ała, ała, ała. To co się dzieje z tym?
Tam są skrzynie.
Skrzynie, skrzynie, skrzynie.
Jakiś dziurawy pokój.
Jak ktoś powinien bić jeszcze dla nas, ale nie wiem czy to...
User joined your channel.
<clears throat> Piston.
O, właśnie.
Co ten piston tutaj robi? Nie.
Siema. Halo, halo. Ktoś wbił, ale nie chce gadać z nami.
Ktoś tu jest?
Ja wbiłem.
O, siema. Okay. Zrobiłem sw- Zrobiłem ładną dziuplę tutaj, widzę.
User left your channel.
No, ktoś se poszedł.
Yy, unsub, lol. Filmików nie będzie przez tydzień, foch. Właśnie, muszę coś nagrać, lol. Hmm. Zobaczymy.
Lololololo.
Skrzyneczka, mieczyk, jeja. Kurde, muszę ogarnąć, bo mikrofon trzymam gdzieś w dupie daleko.
Jaki? Jaki mieczyk?
Eee, diamentowy. Nie, idź, creeperze.
To diamentowy. No.
No ubił mnie.
Gin!
Unsub. Bana dam ci, no nie ban. Huh. Masz fuksa.
Wyższa komnata z najwyższą wieżą. Idę tam.
No Jezu, była umowa, nie zabijać ptaka, lol. Tak się...
Bo ja nie słyszałem.
No, o, o. <laughs>
Bo ja nie było przez chwilę.
Tak, tak.
Aj, zabij mnie.
Uuuu.
Nie no, byłem otworzyć wam drzwi.
Dobrze, dobrze. Tak.
Wiem, jestem chamski.
Protip, protip.
Jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba.
Aby zniwelować głód, umrzyj. <laughs> Niezłe.
Wow, prawie wpadłem do lawy. Mm.
Idę. Dom z grzyba.
User joined your channel.
Tu jest, tu jest.
User left your channel.
Ej, ktoś tu się bawi w T S-ie, wbijanie, nie wbijanie.
Hmm. Wygrałem. Pierwszy raz nie ptak.
E, ptak, lol, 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 nick. Można sobie zmienić nick? Można. Lol, zmienię sobie. Będę ptak offline. To mi się spodobało ostatnio. Dobra, na piątkę wbijamy. Jeszcze raz, to jest dobre.
Nie, nie to samo.
Tak.
O, widzę teraz wszystkich.
Znowu wezmę sobie żelazny miecz.
Teraz tylko widzę dwóch i tyle.
A ja ptaka, Zola i Lucky Boss.
Słuchaj wszystkich. No to chodzi, żeby wyjść ostatnim. Wtedy się widzi wszystkich.
Aha, o, to jest dobra taktyka, jej. <laughs> No i tak się na szczęście pojawiają, więc to dobrze. Ptak sojusz.
Nie.
Aha. Ok, bijemy go pierwszego.
Dobra.
<laughs> A, kolega wbija jeszcze te, y, wbija. Ściąga T S A i będzie też wbija i będzie dobrze. Okej, good. Tak przyjemnie nawet. Trzeba coś zorganizować większego takiego. Muszę zrobić jakiegoś spama na tym. Na Skype'ie. Hmm. Ogólnie mam nadzieję, mam nadzieję, że nie zaspamowałem was tak za bardzo.
No mi zaspamowałeś.
Tak napisałem ogólnie i...
Jest złoty miecz, ale jestem dobry.
Złoty miecz, o Jezu, jestem słaby. Tak zginę. Ptaki giną pierwsze.
Drugi złoty miecz.
Perełki, spodenki ładne, wreszcie bielizna, kocham to.
Idę już kogoś mordować.
Tego trzeba, lul, lul, coś tam trzeba ubić.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Sojusz oczywiście.
O, tu jest jakiś fajny domek, idę tam. Myślicie, to jakaś pułapka tu będzie?
Wiem, sorry, że mnie nie było.
O, Dan, ty jesteś, okej.
Sorry, po prostu choruję, że tak powiem.
A, sojusz, sojusz. Sojusz?
No, znalazłem łóżko.
Ej, chodźcie tutaj na spawna, sojusz jest. Masz mięsko.
O, to już, to już.
Sojusz, sojusz, tak. Sojusz, sojusz. Sojusz, sojusz, tak go zaraz zajebię w plecy. Idź, idź, idź. Zabij go, zabij go, zabij. Bij go, bij szmatę, bij.
Ha, leży.
User joined your channel.
Nie!
<laughs> Sojusz. Kocham tą grę. A jakie lagi dostałem? Nie, nie lagować. Unsub, lol.
Double killa strzelił. Jak w lolu.
Nie, nie ginąć. O, serduszko zostało, lol. Na trzy pięć serduszek, lol. Nie bić, nie bić. Sojusz, sojusz.
Kto jeszcze został?
Kocham tą grę. To jest, T S G to jest takie przyjemne. Bartek z Bartek. <laughs>
Nie, znowu wypadłem za mapę.
Bartek z Bartek unsub.
Mm, dobra.
Ja co mam za manię unsub, lol. Przez tych hejterów wszystkich. Zaląkłem się. Zamknę się w sobie. Jeja. Jest ktoś w ogóle? Jeżeli chodzi o T S G.
No.
S G został tylko Bartek, tak? Buartieg.
Tak, tylko on.
To Buartieg wbi e, wbijaj na spawna. Bijemy master czołki. Hehe. Się boję, bo to mnie gdzieś od tyłu weźmie.
O, ktoś mnie zaprosił do takiej konfy, że ho, ho.
A. Nie, nie bij mi!
To tak nic.
Jakie kryty mi przywalił, Jezu. O, to.
No, ej.
Tłucz po głowie, tłucz po głowie.
Drewniany miecz imba. Nerfplox. Kurde, niezła strategia nawet tam z góry.
O fuck! Dobra, wygrałem.
Ui! A. A. Uuu, a.
Cześć.
Będę fapał przez tydzień. No, bo to widzisz tam. Albo chytrze od tyłu kogoś zabije, <laughs> albo fuksiarz ze mnie. <laughs>
Fuksiarz.
No bo kogoś dobiję.
Fuksiarz.
User joined your channel.
Dzięki, dzięki, fuksiarz. Ktoś chyba jo joinął na serwer. T S A, nie wiem. Okej. <laughs> To było mocne. Prawie mi uszy pękły.
Najlepsze znowu.
Dlaczego pozwolił wam grać w Minecrafta?
Na czwórkę, dobra, S G join cztery. Niech on ma tam.
Tak.
Słucham.
E, podaj I P.
Weź ktoś, e, jak mówi, żeby może słuchawki założył czy coś. Bo nie wiem, od kogo to jest, ale, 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 ale być może coś tam ma takiego powiązanego. O. O, dzięki I P. Fajne, przydaje się. Myślałem, że wszyscy widzą dalej, jak ktoś wbije. No to widać się to resetuje, okej. Dobrze wiedzieć.
Mapa z obsydianu, ciekawe.
Pozdrawiam mamę. Malinka, pozdrawiamy twoją mamę. Jeja. A Matik sześć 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 pozdrawiamy tatusie.
User left your channel.
Okej.
Ej, ptak, ty nagrywasz?
<laughs> No jak? Przecież mówiłem, że nagrywam.
O.
O, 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 o.
Myślałem, że tak dla pizzy też, nie?
Dla pizzu, dla pizzu, ho, ho.
Jestem na S G.
Okej.
Ej, dawaj, S G start.
Lol, mogę od nowa resetować. Startowanie.
Lol.
I...
Zresetuj teraz.
<laughs>
Jaki troll.
Dobra, starczy już.
Teraz.
O co w tym kurwa chodzi? Jaka kopalnia tam, unsub, lol. Nie, wyczyścili wszystko unsub, lol.
Opa, tam coś stąd ucieka.
Lol, lol.
Gacie, mam gacie!
Masz gacie, nie.
Ja mam jedzenie, ja mam jedzenie, mogę się podzielić.
A ja nic nie mam, fuck it.
Nie.
Ja tam wyjść.
Tam w środku nic nie było po prostu.
To za
Jaka,
Ciekawego.
mapa.
jaka duża mapa, lol, epicka.
O, jestem przy jakimś parku.
User joined your channel.
Najbardziej, żebyśmy ogarnęli, żebyśmy trafili znowu na spawna, bo żeby się dobić w razie czego. <laughs> Najlepiej jakbym miał lepsze kół niż wy, niż wy, to byłoby
No.
Zgubiłem się.
przyjemnie. Nie bić mnie jak coś.
Uuu, jakaś duża dziura.
Sojusz, sojusz, <laughs> sojusz, sojusz.
Chodź, chodź.
Wpadłem do jakichś opuszczonych torów.
Ej, Bartek!
O, czekaj, czekaj, to nie bijemy się. Sojusz, sojusz.
<laughs> Sojusz, sojusz. Odwróć się pleckami, sojusz, sojusz.
Ja pierdzielę, wpadłem do jakiejś kopalni mobów.
A to jest takie dziwne S G, bo że tutaj grzybów nie dozbierać, a szkoda, bo to jest zawsze fajne.
Ej, masz jabłko.
Wszystkie, wszystkie jabłka dla mnie.
Daję. Dzięki.
Nie wiem, jak stąd wyjść.
O, trzy miecze drewniane.
Gdzieś, gdzieś pobiegłem, lol.
User joined your channel.
Ktoś join znowu.
User left your channel.
Będę musiał wyjść.
Okej. Taki czas dziwnie laguje.
Tam coś chyba jest.
Wkurzające.
O nie, znalazłem wyjście. Ha.
Lagi unsub. Kurde, na serio mam jakąś manię na mówienie unsub, lol. I te lol też jest takie coś.
Uns...
Unsub.
Unsub, bo, unsub, bo za dużo mówisz unsub.
No właśnie, unsub, bo to dużo unsub. <laughs> Dobre, dobre.
O, tabliczka.
To wszystko dlatego, że na YouTubie są sami hejterzy.
A, ktoś mnie leje.
Nope, no.
Ja, ja cię leję.
<laughs> Ktoś mnie leje.
To się nazywa kill.
Ktoś mnie leje, ja cię leję. <laughs> Przyjaźń od pierwszego wejrzenia, lol.
No a jak?
No a jak? Przyjemny serwerek, mało osób jest.
Zaraz wracam.
Spoko.
Luzik.
Luzik, bluzik.
Luzik, guzik.
Luzik, guzik, to jest dobre. Coś znalazłem, a niestety, niestety unsub. <laughs>
Unsub, bo unsub.
No właśnie, unsub, bo unsub.
Unsub, bo trzy drewniane miecze.
Ej, ale dlaczego ja nic nie mam? Ja jeszcze nic nie mam, zaraz umrę jeszcze z głodu. Ja nie mogę nawet spawna znaleźć. Można wpisać spawn jakoś? Nie mogę.
Nie.
To trochę foch.
O fuck, jestem w podziemiach.
Oh, so sad.
Ale wyjdę.
Okej. Buraczek style.
Hom, niom, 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 niom.
Coś mnie tam obgadują na tym czacie, a ja w ogóle nie ogarniam, o co chodzi.
Trudno.
A trudno, spoko, niech mnie tam obrabiają. Dojść to ja mogę w każdej chwili, a nie wiem, czy do gildii. Aha, aha. Taki tam żarcik. E.
A tam taki sprośny żart.
<laughs> Taki dla rozluźnienia atmosfery.
No a jak?
Jakiś tutaj widzę unsub.
Ludzie cię bują, bo unsubujesz.
No właśnie, też to lubię. Dlaczego nie mogę znaleźć żadnej skrzynki? Jestem moronem.
Fuck, miecz wyrzuciłem.
Jedną znalazłem.
Czy ktoś może znaleźć dziwny taki budynek? Cholera, nie wiem, jak ten budynek wygląda. Widzicie, kurde, było się uczyć historii. What the fuck is this? Eee, takie dziwne. Takie dziwne. Co to jest?
Taki dziwny, tak.
Takie dziwne greckie chyba, albo rzymskie. Takie dziwne, ogólnie.
Fuck, ścięło mi, ścięło mi, ścięło mi, ścięło mi.
Będzie kiedyś nether. A skąd ja mam wiedzieć, czy będzie jakiś nether, kurde? Ja na tym serwerze jestem tak naprawdę adminem tylko dlatego, bo ja coś ogarniam. Jeżeli chodzi o banowanie graczy. I gram tutaj ogólnie.
Lol. A ja biegam sobie po mieście.
Jaki tutaj, kurde, unsub jest? Ja nie mogę.
User left your channel.
Okej, trzeba jako, muszę sobie jakoś ogarnąć, żeby wyciszyć te dziwne dźwięki, że wchodzą, wychodzą ludzie.
User joined your channel.
To jest trochę dziwne.
User left your channel.
Okej. Okay. Ała, ała, coś mnie tutaj bije. Skąd? <laughs> Taki troll. <laughs> Olowczam ich. Dobra. W ogóle żyją? Wie, żyje ktoś? Jeszcze na tym?
Ja żyję.
No.
Coś...
Ja, ja żyję.
O kur...
Problem jest z tym, że tutaj wszyscy żyją, bo się nie mogą znaleźć.
Dobra, ja nie żyję.
Dokładnie. A, fuck, ścięło.
Wpadłem do kopalni, a w niej dwadzieścia creeperów.
<laughs> I peszek.
Padłem.
Taki mały pek.
A, ja mam pomysł, a tu wytrzymam, bo się gdzieś schowam. Gdzieś tam w jakiejś jaskini. O, faper. Dzięki. Do czego służą slajmy? Mogę coś z nich robić? Zjeść je czy coś?
Tak, zjedz.
Nie mam, na głowę sobie nie mogę założyć nic. To po co mi to?
Ła, aż zlagowało mi serwa. Lol.
Jedz sobie szlak.
Jest was tam pięciu.
Czekam na spawnie.
Pięć. Okej.
Startować Minecrafta akurat teraz na S G pytam.
A ja to wyczyniam parkura.
Coś, coś serwer laguje. Albo to mój net coś laguje. Też możliwe.
Twój net.
A K.
Mówisz? Mój net? To też możliwe. Dobra, to będę musiał tutaj zakończyć. W ogóle. Cześć.